A nie.
Dobra. A czy ty możesz mi dać trochę żelaza, czy tak nie za bardzo? A czyli mi nie dasz?
Musi być mapa, na której szybko lecę, żeby się udało. No i zielony będzie nas później raszował. Jeszcze nas nie raszuje, ale będzie. Bo buduje się do naszej wysepki. Tej obok małej. A nie, leci po emeraldy debil. Weź, spójrz szybko, czy zielony jest sam.
Nie. Jedyny, kto jest sam, to nikt. Nie, biały.
Zielonych będzie trzeba zraszować razem.
Na razie będę puszczał. Taki protip.
Dobra, to ty siedź w bazie, a ja lecę do zielonych z kilofem.
Nie, pilnuj bazy, bo mnie teraz nie ma w bazie.
Tak, nie przecież szłeś tu.
Nie szłem tu.
Gdzie? Co? A, zielony to cheater, bo ma żelazną zbrojkę, już dawaj na niego.
No i czemu żelazo zbrojkę?
Ej, ej, albo zabijmy zielonego tego, bo on ma emeraldy. On ma emeraldy. Trzeba zabić tego, co będzie wracał. Albo po prostu zniszczmy im łóżko. To też jest dobry plan. Ja mam kilof.
Dawaj.
Wracaj. Ja wracam, bo drugi zielony.
Jeden nie żyje.
Drugi mnie chyba tak, zabił mnie i leci do naszej bazy.
Nie leci, bo ma 1 HP, więc nie poleci na pewno.
Masz emeraldy?
Nie mam. Bo ma 1 HP. Skąd mam mieć? Aha, super. Aqua.
Ten se kupił diaksową. A ten, aha! A ten se kupił diaksową zbrojkę i jakoś ma 20. Super. Mhm.
Kto?
Na pewno. Na pewno.
Ale kto?
Zielony, a kto?
Mógł zjeść koksa, mógł mieć healpula.
Nie, nie uleczyłby się w 3 sekundy.
Po pierwsze 5 sekund się odradzasz.
Taki protip.
Fajnie, ale po pierwsze nie leciały z niego nie leciały z niego, jak to się nazywa, bąbelki. Po drugie, nie byli nawet dobudowani do diamentów. Więc niemożliwe, że mieli full pula.
Wszystko możliwe, byczku.
Więc jak się uleczył? Może jeszcze powiedz mi, że jak kupił diamentową zbrojkę, to się uleczył.
Skąd ja mam to wiedzieć? Przecież sam go biłeś do 4, więc dobrze wiesz, że miał wciul low.
Nie wiem.
Żółty nam niszczy. Ale ty jesteś deklem, gościu.
Wiem.
Mati, rzucam ci 2 diamenty.
Zaraz kupię. Kupuję prota.
I mamy do żółtych. Do budowy, a ja spadłem. Come on, jest 19:40. No wiesz, spróbowali nas zryszować, a żółci już nie mają łóżka, więc odłóż TNT. Możemy aqua podjechać. Odłóż TNT.
Dobra, zabijemy go we dwóch, to odłożę żółty.
Mhm.
Aha. Fajnie, że nas dwóch to robił.
Ty, bo nikt nie ma łóżka. A nie, jeszcze niebieski ma i biały. Niebieski się buduje na diaksy całkiem szybko. Ma zbrojkę i do nas leci. Chyba.
No, ty! Niebieski to koks, od razu mówię.
Ale ja wiem. Aha!
A, ale że te dasz
Mogłeś mi powiedzieć, że tam nie ma bloka. Bo ja nawet nie mogłem wyhamować, bo już klikałem S, jak zobaczyłem to. Mogłeś mi powiedzieć.
ten nie przeskoczył, ale że ty naprawdę się na coś takiego dałeś nabrać.
Ponieważ nie wiedziałem, że tam nie ma kratki. Ja chciałem to podejść i doskoczyć do niego. Ja tak samo zrobię ci i powiem, ha, dałeś się nabrać na to, jak miałeś milion emeraldów.
A jeśli on... Odsuń się, bo ja mam fajera. Niech sobie idzie do bazy.
Mhm.
No idź do bazy.
Jak na razie żółci nas podjeżdżają.
No idź.
A nie biali. Dobra, jeden biały zrzucony.
Niebieski zmisował teraz na szaro.
Biały nas podjeżdżają!
Co? Nie podjeżdżają.
Ale ty jesteś dekiem. Teraz ja nie wrócę do bazy.
Niebieski będzie nas raszował, chodź, ja ci zrobię nos.
Też uważasz, że powinniśmy mieć wspólną skrzynię?
Nie. Wiesz, po co jest skrzynia?
Tak, ale wtedy byś mógł mi dać trochę złota i bym miał zbrojkę.
Ale ja nic nie mam w Ale ja nic nie mam w skrzyni.
No wiem.
I niebieski nas zabija, bo ty jesteś u żółtych.
No nie powiedziałeś mi, że w nas wjeżdża. Przepraszam.
Bo dopiero teraz zauważyłem.
No to nie możesz mieć do mnie problemu, że mnie nie ma w bazie.
Aha. Mówiłem ci, że robię ci most.
Będzie.
Mówiłem ci, że robię ci most, a ty gdzie jesteś? U żółtych lub u aqua.
Bo poszedłem sobie po wełnę.
I robię. Jak ledwo to poszłeś tam. Uciekaj, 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 uciekaj. Mogę, ja ci pomogę, Jakub.
Ale przynajmniej ja wiem, że biali nie mają. Wiem przynajmniej, że biali nie wygrają i to mnie satysfakcjonuje.
Cicho. Niebieskich mogłeś zniszczyć, to by mnie bardziej satysfakcjonowało. O, wiesz co? Zróbmy tak, dawaj, jak oni nas podjeżdżają na samym początku gry, to teraz my.
Okej. Pewnie przegramy przez to.
Buduj się do diamentów, ja buduję tylko drewnem i endstone'em i ten. I ja będę leciał do następnego teamu. Obok nas. Szybko leci?
Nie wiem.
Szybko czy wolno?
Szybko.
Szybko. Tak? Kurde, tu też nie da się zrobić baza.
W miarę.
Nie da się zrobić baza, bo jest sufit. Ale ty leć po diamenty!
Nie, ty leć. Bo jak oni zauważą, że ktoś się do nich buduje, to co będzie?
Czerwony cię widzi i obudowali drewnem.
No to my też obudowujemy drewnem. Czy możesz mi chociaż trochę zostawiać czasami rzeczy? Czy tak nie za bardzo?
Czerwony widzi. Biorę TNT-ka i lecę z tobą.
Malą! Leży.
Nie lepiej było zniszczyć wełnę po prostu.
Nie. Bo i tak musieliśmy się dostać wyżej i tak.
Nie kupiłem TNT-ka, więc będzie taki raz trochę zwalony.
Kurde, bym mnie zniszczył. Ja mam kupić TNT?
Przyjdź szybko z Aksem. Oni się na mnie dwóch skupili, ale już zginąłem, kurde.
Dobra, to chodź.
Dobra, czekaj na mnie.
No nie jest u nas.
Biorę sobie tylko szybko.
Weź patrz się na niego i powiedz mi, kiedy zeskakuje.
Zeskoczył.
No, fajnie zeskoczył!
Mówiłem, że
Był nade mną!
no, ale spadł. No, spadł, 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 spadł.
No, ale miałeś powiedzieć, kiedy on na mnie chciał lecieć, bo ja miałem TNT-ka.
Szarzy podjechali, szarzy ich podjechali, szarzy ich podjechali.
Nieważne. Nie ma 20.
Szary do nas leci.
Co ty chcesz?
Szary do nas leci. Szarzy do nas lecą.
No i
Jeden nie żyje, a drugi jest powalony i ścineczką.
nie zabiłeś jednego, więc nie wiesz nawet, czy żyje.
Ja widziałem przez czat, bo ty to nie zabił.
Zielony go podjedzie od tyłu.
Zielony jest u nas.
Nie.
Tak.
Dobra, zajmij się tym zielonym, bo on zepchnął szarego. Zjadł koksa, ma siekierkę, ma siekierkę.
Dobra, jest nubem.
Wow, wow, wow. Teo, co ty
Jest nubem.
Ta, mhm. Ta! No, fajny noob, fajny noob, fajny noob, fajny noob, fajny noob, fajny noob.
Czy ty go nie zabiłeś, jak ja mu zostawiłem 2 HP? Czy ty jesteś serio takim nubem?
Nie zostawiłeś mu po pierwsze 2 HP.
Zostawiłem mu 2 HP, miał sharpnessa i zbrojkę.
Nie zostawiłeś mu po pierwsze 2 HP, bo widziałem.
Mam na filmie.
A oni mają tylko obudowane wełną, więc choć ich po prostu podjedziemy.
No to fajnie ich podjeżdżamy.
Wiesz, ale zieloni są obok naszej bazy, nie? Co?
To ci się przyda.
Zielony do nas leci, od razu mówię. I informuję.
Nie leci.
Weź mi zniszcz łóżko, błagam. Ja buduj się do góry po prostu. A, kurde, no ale jakim cudem oni nas robią we dwóch? Trzeba tam z nożyczkami wjechać i z fireballami po prostu.
Może po prostu 2 TNT. Bo nie wiem, jak ty chcesz się z nimi klepać.
Wełnę? Szybka informacja. Dobra, nie wiem, czy masz.
Nie mam wełny. Zmisowałeś.
Wiem, że zmisowałem. 10 HP chyba.
Nieważne. Nuba, noob to noob. Aha.
A, no nie, niewidka.
Tymczasem oni, co nie mają mostu nawet.
Wiesz, ja nie wiem w ogóle, jakim cudem oni nas.